Siemanko, tutaj Pablo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dla osób, co mnie nie znają, jestem traderem, prowadzę dodatkowo swoją społeczność tradingową, gdzie współpracuję indywidualnie z każdym traderem i pomagam mu osiągnąć cel, jakim jest zostanie zyskownym traderem, zdobycie fundowanego konta, jakikolwiek tam cel dana osoba ma. Dzisiaj przejdę do Was z materiałem bardzo ważnym dla osób początkujących i będzie to prawda o giełdzie, o której nikt Ci nie powie. Bardzo dużo osób stawia początkujących w sytuacji, w której przekazuje im błędne informacje dotyczące giełdy i samego handlu na rynkach finansowych. Także dzisiaj poruszę tematy, o których po prostu nikt nie mówi z góry, zachęcając do tradowania, zachęcając do spekulacji. Dlatego poruszę ten temat i powiem Ci, co musisz wiedzieć, zanim w ogóle zaczniesz tradować, w ogóle zanim zaczniesz wchodzić w rynki tradycyjne, czy to giełdy krypto, po prostu świat finansów. Także co? Zaczynamy i przechodzę do materiału. Materiał będzie typowo pogadankowy, możesz go sobie zminimalizować, słuchać w tle jako podcast. Nie musisz patrzeć na ekran, na ekranie będzie tylko wykres i ewentualnie moje malunki, które jak wiecie sobie rysuję właśnie takim długopisem. Także pierwsza rzecz, jaką musisz wiedzieć o giełdzie, o której nikt ci nie powie, jest to, że z góry jesteś skazany na porażkę. Musisz być tego świadomy. Wchodząc na rynek, z góry, podejmując tą decyzję, skazujesz się na porażkę. Dlaczego? Nie mają znaczenia procenty. Chodzi o to, że większość ludzi po prostu na rynku traci. Załóżmy, że jest to 99% osób, które wchodzi na rynek, traci swoje pieniądze w przeciągu kilku lat. Więc automatycznie podejmując decyzję o tym, że chcesz być traderem, chcesz aktywnie zarządzać swoim kapitałem i bazować na prawdopodobieństwie, zostać po prostu traderem, skazujesz się na porażkę na podstawie samego prawdopodobieństwa. I musisz być tego świadomy. Jeśli chcesz podjąć tą drogę, musisz być świadomy tego, że czeka cię ogrom pracy, frustracji, wylanych łez, chwil zwątpienia, a nawet i depresji. Tak, ktoś się może z tego śmiać, ale wiele osób, które wchodzi na rynek, wychodzi z niego po prostu w cudzysłowie, w depresji i są obrażeni na rynek przez to, że stracili wszystkie swoje pieniądze, myśląc, że jest to takie proste, jak pokazują na Instagramie. Otóż nie jest. Także druga rzecz, jaką musisz być świadomą po tym, że z góry jesteś skazany na porażkę, decydując się na ten krok, jest punkt drugi, jakim jest, że czeka cię ogrom pracy. Wyobraź sobie sytuację. Wchodząc na rynek, codziennie konkurujesz z osobami, które są mądrzejsze od ciebie, mają więcej pieniędzy od ciebie, mają dostęp do lepszych informacji od ciebie, poświęciły więcej czasu na to, by zarabiać na rynku, mają swoje przewagi, wykonały pracę, której ty nie wykonałeś, na przykład backtesting, o których wspominam, mają zebraną ilość danych, których ty nie zebrałeś, przez co mają pewność siebie, spokój i swoją metodę handlu, którą mają wypracowane przez lata, sprawdzoną na setkach transakcji.
Jest to rynek niesamowicie konkurencyjny. Walczysz o pieniądze z ludźmi, którzy mają o wiele większe doświadczenie niż ty i dostęp do o wiele lepszych informacji niż ty. I musisz być tego świadomy, że żeby ugrać choć część tych pieniędzy, które są do zgarnięcia z tej puli, musisz wykonać naprawdę ogrom, ogrom, ogrom pracy. Nie ma miejsca na bycie leniwym. To nie jest miejsce, w którym przyjdzie ci wszystko łatwo i za darmo. Mimo że to się wydaje piękne, że tak powiem, bardzo fajne, siadasz sobie na plaży z laptopem, tak jak to pokazują, odpalasz trade'a, o, zarobiłem 10 tysięcy złotych, fajnie. Tak to nie wygląda, szczególnie na początku. Na początku to ty 10 tysięcy złotych zobaczysz na rachunku demo, a nie w swojej kieszeni. Musisz być na to przygotowany. Trzeci punkt, jaki chcę poruszyć, jest to świadomość. Świadomość tego, co mówiłem na początku, że naprawdę jesteś z góry skazany na porażkę. Jeśli chcesz to robić, musisz być w 100% świadomy tego, że prawdopodobnie tę porażkę przez kilka lat będziesz odnosić, jeśli nie podejdziesz do tematu racjonalnie. Teraz, jak podejść do tematu racjonalnie? Według mnie powinieneś podejść do tego jak profesjonalista. Dlaczego osoby, które zakładają firmę, obmyślają każdy najmniejszy plan? Każdą najmniejszą sytuację, która może nie wyjść. Analizują ją i wyciągają wnioski, planują. Nie mając żadnego obrotu, już się interesują księgowością, już się interesują tym, jak odliczą podatek, nie zarabiając nawet grosza ze swojego biznesu. Gdy przychodzimy do tradingu, osoba obstawia swoje ciężko zarobione pieniądze na giełdzie, nie mając nawet trading planu, nie mając nawet systemu wyjścia z rynku, systemu brania take profitu, systemu ustawiania stop lossa, nawet nie wiedzą, co to są za skróty. Zarządzanie kapitałem? Nikt o tym nawet nie słyszał, co to w ogóle jest. Więc to jest trzeci punkt, który chciałem poruszyć. Czwarty punkt to punkt, który też jest bardzo ważny i który bardzo, bardzo, bardzo dużo osób wpada w tak zwaną króliczą norę. I jest to, że nie ma drogi na skróty w tradingu. Musisz wykonać pracę. Musisz po prostu ją wykonać. Możesz mieć gotową metodę handlu, mimo wszystko. Nawet jeśli nauczysz się metody, która jest zyskowna, musisz stać się w niej mistrzem. Musisz poświęcić czas, musisz poświęcić pracę na to, by daną metodą handlu się posługiwać. Nie ma drogi na skróty. Żaden kurwa bot, żadne sygnały, żadne kopiowanie innego tradera nie doprowadzi cię długoterminowo do celu, który chcesz osiągnąć, dajmy na to, niech to będzie wolność finansowa.
Ta magia, której szukasz w tradingu, jest w pracy, której unikasz, w prowadzeniu dzienniku tradera, w zbieraniu danych, w analizowaniu swoich porażek oraz zwycięstw, zastanawianiu się nad tym, czy twoje zwycięstwo w tradingu było poprawne, bo tak, w tradingu da się zarobić niepoprawnie pieniądze. Efektem ubocznym zarabiania w tradingu jest to, że trzymasz się planu. Twój plan jest dochodowy, ty się go trzymasz i efektem ubocznym jest to, że dzięki temu zarabiasz. To determinuje fakt, że zarabiasz jako trader. Ok? Bardzo dużo osób tego nie rozumie, że pieniądze z tradingu to naprawdę jest efekt uboczny trzymania się planu. I w tradingu jak najbardziej istnieje powiedzenie, że zarobiłeś pieniądze w nieprawidłowy sposób. Bo jeśli nie trzymałeś się planu, wyszedłeś z pozycji za szybko i twoja pozycja zawróciła, a powinieneś ją trzymać, dajmy na to, do RR 1 do 5, a ty wyszedłeś na 1 do 2, mimo że nie miałeś tego w planie, to na dobrą sprawę w długim terminie już zepsułeś sobie statystykę przez to, że powinieneś statystycznie wedle swojej metody i wedle zebranych danych trzymać tego trade'a do 1 do 5, a zamknąłeś go na 1 do 2. I to jest autosabotaż. I będziesz to popełniał, jeśli dopiero co wchodzisz w rynek. Wielu z Was będzie myślało, że jest wyjątkowych, że się nadajecie do tego. Powiem Wam tyle. Gówno prawda, my jako ludzie nie nadajemy się do tradingu, tylko do kurwa tarcia chrzanu. Więc jeśli uważasz, że nadajesz się do tradingu, bo nie wiem, masz na imię Maciek, nie obrażam tutaj żadnego Maćka, ale jest to typowy przykład po prostu, no to się mylisz i rynek cię zweryfikuje. Rynek jest zawsze mądrzejszy od nas i rynek zawsze powie ci prawdę. Bardzo dużo osób pokazuje prostą drogę w tradingu i że jest to banalne. I faktycznie, jeśli popatrzy się na to zero-jedynkowo, trading jest prosty, bo wystarczy trzymać się planu, mieć dyscyplinę, podejmować decyzje na podstawie prawdopodobieństwa, a nie tego, jak się czujesz, co uważasz, co myślisz, co ci się wydaje, tylko trzymać się swojego systemu. I z reguły, patrząc, że tak powiem, z lotu ptaka, jest to bardzo proste, prawda? Jednak jak przychodzi co do rzeczy, to mimo wszystko, że to jest takie proste, 99% osób dalej traci kasę, nie? I ciekawe dlaczego. Także o tym chciałem dzisiaj porozmawiać. Mam nadzieję, że otworzyłem kilku z Was głowę na trading i na to, jak podejść prawidłowo do tradingu. Pamiętajcie, profesjonalne podejście zawsze będzie lepsze niż podejście na zasadzie: o, dzisiaj sentyment jest wzrostowy, no to gramy longi. No nie. System, znak większości emocje.
Zbierajcie dane, backtestujcie, wyciągajcie wnioski, uczcie się, analizujcie. Żadna praca nie idzie na marne. Najgłupsze powtórzenia, które robicie, w długim terminie przybliżą Was do celu. Nie ma drogi na skróty, nie szukajcie jej. Jeśli chcecie osiągnąć sukces w tradingu, wykonujcie ciężką pracę i ciężką charówę. Dla osób, które wysłuchały ten materiał, bardzo ważna informacja, którą Wam teraz pokażę. Reaktywuję mojego Twittera, który już dawno temu został założony. @dzungla pablo, to jest mój Twitter. Macie go teraz wyświetlonego na ekranie. Wejdźcie, dajcie followa. Dodatkowo przypominam Wam o darmowym kursie mentalnym, który trwa ponad 2 godziny. Macie do niego link w opisie, całkowicie za darmo. Możecie obejrzeć o wiele, wiele, wiele więcej materiałów mojego autorstwa odnośnie mentalu i podejścia psychologicznego do tradingu. Kurs się, że tak powiem, cieszy niesamowitym feedbackiem od Was. Pomaga Wam osiągnąć Wasze cele tradingowe, także robię po prostu dobrą robotę. Dzielę się z Wami tym, co sam przeżyłem i tym, co sam robię w tradingu. No i co? Dzungla Pablo niszczy polską branżę tradingową i pozdrawiam Was wszystkich serdecznie.